To jest ta chwila, już się zaczyna. Piję se drina i tak mogę co dnia. To jest ta chwila, już się zaczyna. Piję se drina i tak mogę co dnia. Dawaj kurwa polej. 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 Dawaj kurwa.
Dobra, więc cześć, siemanko, witajcie, to jest kolejny odcinek z gry Farming Simulator dwadzieścia dwa na moim kanale. To jest seria Postępowe Gospodarstwo Rolne. W dzisiejszym odcinku lecimy z wapnem. Yy, rozrzutnik już jak tu miałem przyprowadzony do obornika, to już pomyślałem, że ogarniemy jeszcze te wapno od razu, żeby było z głowy. No i lecimy. Pierw, pierw dam to tam na dołku. Rozrzucę wapno. <clears throat> Nic nie jedzie, nic nie jedzie. To się cieszę, tutaj też nic. Dobra, jedzie, ale zdążę. Pyk, zjeżdżamy. Lecimy, nie śpimy. Kawałek tutaj jest. W dalszej części odcinka tutaj będzie ee, gruberowanie. <clears throat> Gilotynę trzeba będzie roztworzyć. Pyk. U, zamuliłem. U, u. Ma co ciągnąć już. O kurwa. A nie, tutaj już dawałem wapno. Tutaj było sypane. To tutaj mogę, o, pyk. Wapno to można szybko jeździć w miarę. O, i luksusowo. Akurat wapno całkiem sporo dawkę daje od razu, żeby, żeby się nie bawić tam, co sezon wapno czy coś, tylko walę co dwa, trzy sezony jedno wapno. I będzie chodzić. Dobra, bardzo ładnie. Pyk. No i tutaj starczy do ścieżki, ona przerzuca za ścieżkę. No i to mi się podoba. Stąd obornik wywiozłem, bo tu trochę było obornika. Wziąłem ładowarko, jak już tu byłem. Zabrałem od razu, żeby się nie szarpać tu. Przerzuciłem tam na tamte pole po rzepaku tą kubkę. Jeszcze trochę zostało, ale już, już nie, nie będzie już. Pyk, tempo macik. Walimy. Trochę do prawej. Dobra. Wyłączę G P S-a.
Pyk. Pyk. Dobra, w sumie. W sumie dobra, tutaj tak polecimy. I będzie dobrze. Bynajmniej mam taką nadzieję. Tu się wyrówna. No, starczy jeden rozrzutnik na to pole. Tak mi się wydaje, bo jeszcze pół aby zostało. Nie no, większa trochę połowa. Ale powinno starczyć. Mówię, dzisiaj są dwa odcinki, o, elegancko nagram. Na noc zostawię, wrzucą mi się. Już będzie na dwa dni w przód, będzie ponagrywane. Już będzie można trochę odpocząć od nagrywania. Odpocząć, kurwa. dwudziestego ósmego, dwudziestego dziewiątego myślę, że powinno się dosyć sporo odcinków pojawić. Choć zobaczymy w sumie, co będę robił. Bo to jest nigdy nie wiadomo. No i ładnie tutaj ścieżko teraz. Pyk, no rozrzucanie jest eleganckie, no to mi się podoba. Animacja no zajebista jest w tym rozrzutniku po prostu. No mówię. No i ostatni przejazd. Pyk. Pyk. I elegancko trochę do prawej. O, można, można. Pyk, zamykamy gilotynę. G P S-a, aby wyłączyć. I lecimy tutaj. U, u, u. O, ale przymuliłem. No i chyba poza odcinkiem chyba tutaj rozrzucę jeszcze te wapno. A obornik stąd zabiorę. Bo na inne pole mi będzie potrzebny jednak. Dobra, mogę w sumie rozrzucać tu już. Ale trochę przejadę jeszcze. Tu nie chcę mieszać z obornikiem. To wyłączę. Tutaj przelecimy. <clears throat> Pyk. Nawijamy. Tutaj bardzo ładnie wyrobić trzeba. No mówię, no.
Cyk. I tutaj obejmę to. Może, może. Dobra, jakoś tak. Pyk i elegancko. No sporo dawkę daje, tak i tak. Już chyba za dużo. Oj, trochę nie dorzucę. Ciul tam. Krzaki tak nie wyciągną. Wapna. No i akurat koniec tutaj będzie. No i tu mogę zagasić maszynę. I my teraz lecimy do John Deere'a. Gdzie ja mam John Deere'a? A, już tam. No ta. No zobaczcie, no fajny zestaw, mi się podoba na przykład. <clears throat> No i tutaj też chciałbym w lekko szagę. W lekko szagę chciałbym tutaj puścić. Tylko nie w jakoś dużo, no mówię. Tylko no naprawdę lekko. Ctrl C. Wykryj szerokość na jeden. Trochę jeszcze tak. Jeszcze. Dobra, coś takiego. O, teraz też tutaj. O, pyk. Wszystko nagrywam jednego dnia, jak wy to widzicie. Wczorajszy i dzisiejszy odcinek. To jest nagrywane jednego dnia. Więc mówię, jeszcze się nie przyzwyczaiłem dobrze. Pyk. No, ale myślę, że będzie dobrze. No i John Deere zbytnio nie czuje. Czy jakbym zredukował... Oj, za mocno. Tak bym musiał. Ale no to tak brzmi jak... O, kurwa, urwę. Urwę zaraz coś. No i tu jest G P S-ik, to pyk. Odpalamy najbliższą ścieżkę. Kurde no. No i luks. Trochę pouprawiamy, tak jak mówiłem. Nagrywa się, nagrywa się. osiem minut.
No, bardzo ładnie. Tura może leciutko opuszczę, żeby tylko... O, bo obciążnik zahaczę zaraz. I tak się skończy. No mówię. Yy. Kurde. O, czyli to jest ten niższy, a... Ale cały czas ten wyższy naciskałem przycisk. Pyk. No i lecimy, kurde. W lekko szagę też to się uprawi. No i mówię, po tych ścieżkach, kurde, nawet jak to jest animacja orki, fajnie to wygląda, podoba mi się. Nie wiem, czy będę zmieniał. O ile no chyba, że będzie inny gruber, no to wtedy jo. Głębosz znaczy. No ale no po ścieżkach tak głęboszować? Fajna sprawa, mi się podoba. Mi się podoba. A więc jeżeli będą ścieżki, no to myślę, że co, co jakiś... Co ten... Co sezon będzie można jakieś takie fajne odcineczki ponagrywać. Z tego, z takiej akcji. Opuszczamy. Pyk. O, bardzo ładnie tu pracuje wszystko. <clears throat> Pyk. No i zaraz tu będzie porobione. Nawigacja ładnie działa John Deere'owska. Od John Deere'a. Bo trochę podniosę, bo nie wiem, czy nie haczy lekko. Dobra. Pyk. Teraz polecę, odwinę się w lewo, żeby tu nie kręcić. Pyk. Pyk. No i pyk. No i lecimy, kurde. Zawsze tu jest zajebiście. O. No John Deere'em, no to już można fajnie popracować. O, i teraz będzie ładnie przez ścieżkę. Bo wiadomo, jakby poleci-, leciał prosto, tak jak wygodnie, że tak powiem, to by cały czas to samo było. A tak trochę ta ziemia tak przejdzie, trochę tu i no i to lepiej no wygląda. O, bardzo ładnie. I myślę, że zaraz po tym gruberze to nic nie będę orał, tylko wjeżdżam tutaj z siewem. Bo tu rzepak będzie, no coś rzepak tu będzie siany. Może w następnym odcinku zobaczymy, jak wyjdzie z czasem. Dobra, gazu. Biega przełączyć. <clears throat> Nie to. Oj.
Pyk, a jakbym dał wyżej? Nie, to jest piętnaście, no to git. No i taka szybka akcja była te wapno. A tutaj też będzie, myślę, fajnie. Fajnie, myślę, że to będzie wyglądać. Tu jeszcze muszę sobie, no muszę to poprzepisywać wszystko, kurde. Wtedy będzie można robić. Nagrywać, kurde. Luks będzie. Już plan na oborę mam. Będzie trzeba, no, trochę jeszcze porobić. Myślę, że na, na następny odcinek myślę, że już to będzie, będzie fajnie podziałane. <clears throat> Bardziej już będzie przyszykowane pod budowę. Tutaj też coś się pojawi, gdzie ja teraz to uprawiam. Dlatego trochę teraz żałuję, że dawałem tu obornik. Ale zobaczymy, może się nie uda. Pyk. <clears throat> No ale no to już inwestycja dosyć spora. No tutaj no będzie kasy sporo z tego. <clears throat> Ale nie chcę mówić kto to, co i jak. <clears throat> Dobra, jest trzynasta, czternasta minuta. A więc git. No i dwa odcinki przez noc, myślę, że się wstawię, fajnie będzie. Będzie chodzić. Choć może jeszcze jeden nagram, zobaczę. Choć będzie sporo tu ogarniania, myślę, że pod następny. Pyk, o. Pyk. I opuszczamy. Aż zobaczę, jak to będzie z tej kamery wyglądać. A, tylko coś się oczywiście zbugowało, no mówię. Pyk, teraz się tu jest przycisk od tempomatu. Elegancko robota idzie. O, sto osiemnaście tysięcy kasy. No i kredyt myślę, że do sześciuset tysięcy zaciągnę. Choć jeszcze na sprzedaży tam trochę będzie, mleko. No ale tak i tak myślę, że sześćset będzie wzięte kredytu. No mówię, jeszcze zły przycisk. Oj, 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 nie, to trzeba poprawić. Tak to jest. No już byłem wprawiony ze środka i teraz mi dziwne. <clears throat> Z tej strony trzeba.
<clears throat> Pyk. Kurde, nie wiem, gdzie mam koguty przypisane. Dobra. A, jeszcze rozkładania nie mam przypisanego, teraz tak myślę. Chyba. No i bardzo ładnie, kurde. Zaraz będziemy kończyć. Ten odcinek chyba będzie krótszy, tak mi się wydaje. Bo co, tu nie mam zbytnio akcji. Nie chcę zaczynać. Co tam, tale, tam trzeba dokończyć wapno, czyli trzeba po wapno kolejne jechać. I później gruberować. No i tu się w rzepaku będę w następnym odcinku, więc no chociaż co najmniej te pole muszę ogarnąć. No te pole. <clears throat> No może się, już chyba wiem, co będzie w następnym odcinku. Mówię, no mówię, mówię, mówię. Pyk. Elegancko, kurde, no i to mi się podoba. No i pół, kurde, no pół pola już jest zrobione. To tak, tak, no chyba jedno z moich największych tak naprawdę pól. Więc no, myślę, że ładnie podziałaliśmy w odcineczku. Myślę, że fajnie to wyszło. O, no i teraz no to się ładnie wyszło. O, i cyk. <clears throat> No i zaraz będziemy kończyć. Pyk. O, kurwa, sąsiad, uważaj. Jak chłodzisz. Może teraz tutaj to dokończymy. Elegancko robota idzie. Robotaju, robotaju.
Elegancio. Pyk. Podnosimy coś H R, to znaczy podnośnik dobrze nie zadziałał. No mówię, do bana tę technologię. Pyk. No i co? To by był koniec chyba. Tak mi się wydaje. To by było na tyle w tym odcineczku. Gruber Agromasza się fajnie spisał. To i to by było na tyle. Do zobaczenia w następnym. Zostawcie coś przy sobie, jakiś komentarz, łapę. No i do zobaczenia w następnym. Trzymajcie się. Elo!